Cześć. Cześć Sławku.
Cześć. Cześć Miłosz.
Znowu się widzimy. Od jakiegoś czasu na kanale pewnie zauważyłeś, że trochę się bawiłem Kapeksem. Miałem go na wypożyczenie od firmy Festool, za co jestem bardzo wdzięczny. I nie ukrywam, że trochę go katowałem, zaniedbałem jako amator. Nie mam takiego szerokiego pojęcia o sprzęcie, dlatego jest on w troszeczkę gorszym stanie, szczególnie jeżeli chodzi o tarczę pilarską, bo sam sprzęt działał fantastycznie. U mnie też stolarze, co do firmy przychodzili, to każdy mówił, że o, że sprzęcik, że super, że bestia, co, co też mnie utwierdza w tym, że to jest fajny sprzęt. No ale ja tarczę pilarską zaniedbałem, dlatego dzisiaj ją będziemy odgruzowywali. Najpierw Sławek nam pokaże, jak wygląda cięcie taką zaniedbaną tarczą. Sprawdzimy sobie jakość cięcia. Następnie wyczyścimy tą tarczę. Sławek podpowiada, co możemy z nią zrobić, żeby poprawić jej kondycję.
Ok. Czyli zrobimy cięcie, no można powiedzieć, maksymalnego materiału, jaki mogę przeciąć tą pilarką, czyli trzysta pięć na osiemdziesiąt osiem. Najpierw, tak jak Miłosz powiedział, tarczą, e, która przyjechała do nas z Kapeksem, a później po czyszczeniu e, sprawdzimy, jaka będzie różnica. E, tarcza tępa czy brudna właśnie, ona powoduje więcej hałasu, więcej siły muszę używać. No i też to cięcie jest e, takie, można powiedzieć, ciężkie. W przypadku ostrej tarczy to pilnujemy tylko, żeby materiał był skrawany i ta prędkość powinna być, można powiedzieć, dostosowana do siły maszyny. Czyli jeżeli widzimy, że lekko prowadzę, bo tak naprawdę powinniśmy lekko prowadzić maszynę i ona powinna odcinać. Zobaczymy, jak to będzie tutaj.
Czyli tak naprawdę przy ostrym sprzęcie praca będzie wręcz płynąć, idealnie będzie przyjemna, a taką tarczą, co ja wam oddałem, to prawdopodobnie jakieś przypalenia się pojawią.
Tak, tak. No zobaczymy. Może, może nie jest tak źle. Ok, czyli możemy zacząć cięcie.
Myślę, że tak.
No nie było łatwo, ale myślę, że jeszcze tarcza jest sprawna, ponieważ nie ma przypaleń. Był opór przy zagłębianiu się, także na pewno troszkę przytępiona jest, ale nie jest tak źle.
Zrobimy z... Zrobiłem zbliżenie.
Myślałem, że będzie gorzej.
Czyli jestem ułaskawiony, dobrze. <laughs> Ale i tak podejmiemy tej czynności, żeby poprawić jej stan. Tarcza pilarska zdemontowana. Czas ją oczyścić. Jak to robimy?
Zregenerować. Przede wszystkim kładziemy ją na jakiejś tekturze. Nie chcę stołu tutaj narażać na jakieś popęk- spuchnięcia, bo środek, który używam, jest dość agresywny. Czyli pierwsza rzecz, to musimy to robić w rękawicach. Ja akurat przygotowałem środek Wilta, firmy Wilt, który jest dedykowany właśnie do tarcz i frezów. H E K pięć tysięcy. Tak, taki jest symbol. Zasada jest taka, że rozcieńczamy ten materiał dwa do jednego, czyli dwie części wody i jedna część tego materiału. Ok, nawet można mniej. Jest tak silny, tak agresywny, że, że można nawet mniej tego materiału stosować. No i moczymy całą tarczę. Tu widzę, cała tarcza jest w miarę sucha i, i czysta. Także ja się skoncentruję na pewno na zębach przede wszystkim. Czyli moczymy i czekamy kilka minut, żeby nam to zareagowało z tymi materiałami, które są na zębach. Mogę w tym czasie otworzyć, odkręcić sobie na drugą stronę,
Ale powiem Ci, że już nawet widać, że to popuszcza,
żeby o, równocześnie nam dwie strony zechciały się oczyścić.
żeby współpracowały.
Ok, czyli dajemy, dajemy tego środka. No już widać, że schodzi ten brud, prawda? Pomimo, że jeszcze nie wszedł w reakcję do końca, czyli jakieś tam zanieczyszczenia już zmywamy z tarczy.
A jakby te zanieczyszczenia to czym, co to jest głównie? Żywica?
To jest żywica, może to być również melamina, może to być jakieś resztki pyłu z drewna. O, tu widzimy, jak się nam zęby zaczynają odświeżać, czyli tu mamy przykład, gdzie są brudne. One są grubsze, przez co, jak powiedziałem, jest przepychanie materiału, nie skrawanie czyste. Więcej siły potrzeba, no i tak jak mówiłem wcześniej, obciążenie dla silnika niepotrzebne. Czyli już widać, weszło w reakcję, także spokojnie ta tarcza jest myta.
Czyli nie urwiecie mi głowy.
Nie, nie urwiemy ci głowy. Powiem ci, że jak cięcia robiłeś przez parę miesięcy i nie ostrzyłeś tej tarczy, no to szacun, widocznie ciąłeś też umiejętnie Niezbyt wolno, bo to jest czasem błąd. Rozgrzewamy niepotrzebnie wtedy materiał i tarczę. No i nie dopuściłeś do jakiegoś stępienia, czyli podejrzewam, że gwoździ nie było, ani żadnych podobnych materiałów.
Nie, nie, nie. U nas materiał jest czyściutki, także spokojnie.
No, tą stronę możemy uznać za czystą.
Czyli tarcza oczyszczona. Coś jeszcze polecasz zrobić?
Tak, troszeczkę damy poślizgu, czyli taki wysokowydajny smar z teflonem, leciutką mgiełkę, którą wytrę do sucha, ale tam minimalna ilość zostanie. Tyle, co potrzebujemy. Czyli lekko o, natryskujemy i wycieram, nanosząc oczywiście na całą tarczę, łącznie z zębami, i wycieram do sucha, żeby wióry, żeby pył się tutaj nam nie przyklejał. Również tarczę nową, jeżeli mamy, to też należy zmyć, bo tam jest smar na tej tarczy, tak żeby ten pył właśnie nam się nie przyklejał. I tak przygotowaną tarczą możemy znowu ciąć. No oczywiście w pewnym momencie zęby będą na tyle tępe, że sobie nie poradzimy. No i oczywiście ostrzymy w profesjonalnych ostrzalniach, tam gdzie mają programy do ostrzenia tarcz, czyli są kąty zarówno na tarczy, jak i przyłożenia w programie i również rodzaj zęba, czyli tu mamy akurat naprzemienny skośny. No i firma, która ostrzy, wprowadza dane tarczy, wprowadza rodzaj zęba i automat, czyli tarcza diamentowa sterowana numerycznie będzie ostrzyła nam tą tarczę. Nawet do dziesięciu razy.
Nawet do dziesięciu razy. Czyli tak, żeby o tarczę dbać, czyszczenie, ostrzenie, a jak przechowywać tarczę? Mamy wiadomo.
Bardzo ważne, żeby tarcza, no ta, która jest na maszynie, no to ona już jest bezpieczna, ale w momencie, jeżeli tarczę zdejmujemy i chcemy na przykład do ostrzenia zawieźć, to koniecznie w karton. I najlepsze przechowywanie jest w kartonie, który, z którym kupujemy tarczę.
Mhm.
Jeżeli są nawyki wieszania gdzieś tarczy, bo mamy otwór, łatwo to powiesić, ale trzeba dać podkładkę zarówno od ściany, jak i później pomiędzy tarczami.
Tak.
Czyli ma to sens, chociaż po to są kartony, żeby z nich korzystać i myślę, że to jest najlepsza metoda no, zachowania ostrej tarczy.
Z tego, co ja widzę tak po stolarniach, to raczej to ludzie praktykują, bo też na tym kartonie są zapisane wszystkie dane techniczne, liczbowe, więc też wiadomo, która to jest tarcza, a nie, że my potem szukamy, gdzie ona była.
Mm. No tak, masz rację.
Ekstra. A jakbyś jeszcze mógł mi, Sławku, powiedzieć co nieco o sprawdzaniu stanu technicznego.
Czy mm, są jakieś przeciwwskazania, że już daną tarczą nie mogę ciąć?
No jeżeli się pojawią przypalenia przede wszystkim, y, ciężko nam się będzie cięło i głośny hałas się tworzy w trakcie cięcia. To znaczy, że tarcza jest tępa albo przynajmniej brudna. Jeżeli umyjemy i dalej podobne efekty będą, to znaczy, że tarcza jest wtedy do ostrzenia i musimy ją, musimy ją naostrzyć.
To takie dwa szybkie pytanka jeszcze. Jeżeli jest jakiś brak w uzębieniu, mogę taką tarczą ciąć, czy nie?
No nie, nie.
Zdecydowanie nie.
Automatycznie tarcza jest źle wyważona i to się może skończyć po pierwsze, że słabą jakością cięcia, to po drugie uszkodzeniem łożysk, czyli łożyska dostają po głowie, jeżeli tarcza jest niewyważona dynamicznie. Także nie, nie powinno, nie możemy, że tak powiem, pracować z uszkodzonym zębem, jak również uszkodzony płaszcz, czyli płaszcz to jest ta powierzchnia duża, ona jest cieńsza z reguły o kilka milimetrów, czyli tarcza na przykład jeden przecinek osiem ma zęby dwa dwa, dwa trzy.
Mhm. I to w sumie też było moje drugie pytanie, czyli jakby było jakieś pęknięcie, czy taką tarczę też możemy używać? No, nie możemy.
Nie możemy. Nie możemy. Tu ważne są też nacięcia laserowe przeciwprężne tak zwane, czyli żeby tarcza po rozgrzaniu nam nie falowała, nie wibrowała, to tu jest skompensowana ta temperatura. No, staramy się nie dopuścić do dużej temperatury, czyli to, co powiedziałem, zbyt, cięć, zbyt wolne cięcie nie jest wskazane. Musimy prowadzić maszynę płynnie, ale nie za wolno.
Super. Tarczę pilarską mamy, powiedzmy, że zregenerowaną, bo jeszcze można by ją, by ją było naostrzyć, można dalej pracować, z czego się bardzo cieszę, że
Założymy i sprawdzimy to cięcie, jak wygląda po naszej regeneracji.
tak. Świetnie. I co, Sławku, jak się cięło?
No, widziałem poprawę. Nie, nie jest tarcza jeszcze tępa na tyle, że trzeba ją ostrzyć. Możemy jeszcze popracować. Nie było hałasu. No, troszkę lżej się cięło, zdecydowanie można powiedzieć. No, ale nie zakatowałeś tej tarczy, tak jak mówiłeś, czyli w miarę dobrze obsługiwałeś się, nie przeciążałeś jej.
Jest.
Także widzę, że wszystko jest ok.
Dobrze, to się cieszę. Jeszcze raz dziękuję za wypożyczenie sprzętu i do zobaczenia.
Dzięki, Miłosz.
Dzięki, Sławku. Cześć.
Cześć.